Kaj, mogę z tobą porozmawiać? O czym tym razem? O planie. Przecież wiesz, co robić, więc... Wiem, ale chodzi tu o Dianę. Przecież się wybudziła, więc o co chodzi? To prawda, ale trzeba ją obserwować. Masz jakieś sugestie? Moglibyśmy przesunąć trochę plan. I tak już go zbyt długo przesuwaliśmy. Wiem, ale jeśli Abigail ma zostać, to muszę jej podać dokładne instrukcje oraz przygotować mikstury. Ile by ci to zajęło? Myślę, że do tygodnia się zejdzie. Wiesz, że ten tydzień to może być za późno. Wiem, dlatego daj mi tylko dwadzieścia cztery godziny. Dasz radę? Nie stanowi to dla mnie problemu. Nie będziesz senny? Bo wiesz, nie chcę, byś potem nie był świadomy tego, co robisz. Nic mi nie będzie. Nie takie rzeczy się już robiło. To dobrze. Skoro masz być głową planu, to musisz trzymać formę. Życzę powodzenia. Coś nie tak? Nic poważnego, moja droga. A jednak coś cię gryzie. Można tak powiedzieć. Więc kończy się nam czas. Nie mówisz chyba. Niestety, to prawda. Apokalipsa jest coraz bliżej. Przecież to niemożliwe. Obudziła się, więc dlaczego? Nie mam pojęcia. Pozostaje liczyć, że się nam uda. To może odpuśćmy ten plan, skoro tamci i tak mają zginąć. Nie możemy. Oni nie wiedzą o apokalipsie i dzięki temu mamy nad nimi przewagę. Jeśli się o niej dowiedzą, to będą robili wszystko, by przeżyć. A ona pewnie sobie nie przejdzie jakoś bokiem. Chciałbym, ale to nieokiełznany żywioł. Więc co robimy w takim razie? Dzisiejszego wieczoru atakujemy. Jesteś pewien? Bo wiesz, oni mogą być bardziej aktywni wieczorem niż na przykład nad ranem. Nad ranem dla obu stron może być już za późno. Nie mamy wyboru, skoro wszyscy się zdecydowaliśmy na ten plan.
Rozmawiałeś ze Skyem? Tak, w sprawie planu, rzecz jasna. Co powiedział? Nie powiedział tego wprost, ale zdaje się, że mój plan wygrał. Chociaż jedna dobra wiadomość. W sumie to dwie. Jaka jeszcze? Diana. No tak. Tak więc pora doprowadzić mój plan do końca. I jak, przypominasz coś sobie? Właściwie to tak. Mam takie wrażenie, że z każdą minutą przypływa do mnie taka fala wspomnień. To chyba dobrze. Tak, ale z drugiej strony to nie wiem, czy nie byłoby łatwiej, gdybym nic nie pamiętała. Nie mów tak. Twoje wspomnienia są cenne i dobrze, że je masz. Trochę czuję się winna za ich śmierć. Mam wrażenie, że gdyby nie ja, to dalej by żyli. Ale gdyby nie ty, to możliwe, że nigdy nie dowiedzielibyśmy się o apokalipsie i wszyscy byśmy zginęli. A tak to mamy szansę przeżyć. Tak myślisz? Nie jestem tego pewien. Dobrze jest mieć kogoś takiego jak ty. A ja się cieszę, że tu jesteś. Chciałam ci jeszcze przeprosić. Za co? Za to, że byłam wtedy taka wredna i doprowadziłam do tego, że nasza relacja się pogorszyła. Naprawdę nic nie szkodzi. Wtedy też nie byłem najlepszy. Mogę cię o coś spytać? Tak, jasne. Czy to prawda, że nie masz uczuć? Ciężko jest mi to stwierdzić. Z jednej strony mogę płakać, ale ciężko jest mi się śmiać z prostych rzeczy. Chociaż został mi uśmiech i z tego się cieszę. Na pewno nie stanowi dla mnie problemu złość, ale coś takiego jak... Sama nie wiem, jak to się nazywa. Czasem to coś jest we mnie, ale jest bardzo słabe i nie wiem, czym jest. To tak jakby ktoś był mi bliski, ale nie jest to radość. Nie wiem, co to jest. Może to miłość. A co to jest miłość? Wiesz, sam nie umiem tego do końca określić, ale jest to uczucie, które jest radosne i odczuwa się je, kiedy na kimś ci zależy. Masz z tą osobą bliskie relacje i kiedy jesteś z tą osobą, to czujesz, że żyjesz. Brzmi świetnie. Tak, ale trzeba się liczyć z bólem czy odrzuceniem. W tym świecie ciężko znaleźć prawdziwą miłość. Może po apokalipsie miłość będzie lepsza. Szkoda, że nie dożyjemy tego, bo chciałabym móc to chociaż zobaczyć. Na pewno zobaczysz. Zrobimy wszystko, byś to mogła zobaczyć. To miłe z waszej strony. Lecz to pewnie i tak nie będzie to samo, kiedy się ją czuję. Czasem żałuję, że nigdy nie będę mogła tego odczuć. Spójrz na to z innej strony. Przynajmniej nie będziesz z tego powodu cierpieć. Być może to i lepiej.
Przemyślałeś plan? Tak, i podjąłem już decyzję. Więc? Postanowiłem, że zaufam Leonowi. Jesteś pewien? Tak. Będzie miał szansę się wykazać. Kiedy zaczynamy? Dzisiaj. Co? Ale przecież... Leon powiedział mi to wcześniej. Ale nie chciałem cię martwić. Ty to mnie teraz zmartwiłeś. Nie chciałem, byś panikowała. Dałabym jakoś radę. Reszta wie o tym. Zrozum, po prostu nie chciałem, byś się tym stresowała. No dobra, uznajmy, że w miarę mnie przekonałeś. I jak się z tym czujesz, że to już dzisiaj? Hmm, dziwnie. Ale najbardziej boli mnie to, że dowiedziałam się o tym tak późno. Myślę, że Sky zrobił to dla twojego dobra. Okłamując mnie? Tylko mu pogratulować. Zrobił to w dobrej intencji. Myślę, że po prostu nie przemyślał tego tak. A może nie zastanawiał się nad konsekwencjami. Być może. Jestem tego pewna. Laila, on postawił cię na pierwszym miejscu. Widać, że bardzo mu na tobie zależy i nie powinnaś być na niego zła. Masz rację. Może za bardzo doszukuję się prawdy. Czasem trzeba ją przyjąć taką, jaka jest. Racja. Nie przeszkadzam? Nie, Sky, czy coś się stało? Chciałem porozmawiać z Lailą, jeśli można. Jasne, już i tak się miałam zbierać. Powodzenia. Po co przyszedłeś? Chciałem ci to wszystko jeszcze raz wytłumaczyć. Już nie trzeba. Abigail mi wszystko wyjaśniła. Nie chciałam, by to tak wyszło. Wiem i przepraszam, ale źle się wtedy odebrałam. To chyba ja powinienem cię przeprosić za kłamstwo. Wszystko już jasne i jeśli mamy działać, to nie jako wrogowie, a partnerzy. Dasz sobie radę? Tak, zresztą mówiłeś mi to wszystko już chyba z trzy razy. Trzy to może być za mało. Dlatego jeszcze raz powtórzę. Leon, to się robi nudne. Ja naprawdę wiem, co robić. Chcę, by wszystko się udało. I tak powtórzę jeszcze raz. Wieczorem, kiedy wyjdziemy, musi wypić niebieską butelkę, która załagodzi możliwe występujące objawy. Potem co godzinę kontrolujesz jej zachowanie. Po dwóch godzinach podajesz fioletową butelkę i potem najprawdopodobniej pójdzie spać. A gdybyśmy my nie wrócili do rana, to... To rano ma mi podać, jak się obudzi, żółtą butelkę. Zrozumiałam. Czy teraz już przestaniesz mi to wszystko powtarzać? No dobra. Ale musisz te butelki mieć przy sobie i, i kontrolować czas. Bo jak nie, to Diana będzie mogła się zbuntować lub straci pamięć. Zadowolony? Chyba wystarczająco. Nie masz się o co martwić. Nie mam pięciu lat, by tego nie zrozumieć, co mówisz, oraz siedemdziesięciu, by zapominać.
Czemu tak patrzysz? Widzisz... Świat się pomału rozpada i zastanawiam się, jak będzie to potem wyglądać. Ale przecież ty wiesz wszystko, więc czemu nie wiesz, jak to ma wyglądać? Teoretycznie wiem, ale nie umiem tego sobie wyobrazić w rzeczywistości. To ja do tego doprowadziłam. Nie masz się co obwiniać. Bywały gorsze rzeczy. Łatwo jest ci mówić. Ja wiem, co mówię. Tak sobie pomyślałam, że warto było się z tobą zobaczyć, zanim pójdę. Kiedy wrócisz? Jeśli się uda, to jutro rano. Ale nie musisz się martwić. Z Abigail nie będziesz się nudzić. O to się nie martwię. Więc o co? O ciebie. Nie musisz, dam sobie jakoś radę. Dlaczego taki jesteś? Jaki? Taki nieswój. Wydaje ci się tylko. Dlaczego jesteś smutny? Ponieważ czas się pożegnać i to trudne dla mnie, że możemy się już nigdy nie spotkać. Na pewno się jeszcze kiedyś zobaczymy. Jak nie tu, to być może w innym życiu. Chciałabym móc w to wierzyć. Mike! Mike, Mike, już czas, chodź. Do zobaczenia. Do zobaczenia. Było się tak drzeć. Nie mogliśmy cię znaleźć, a nie chcieliśmy, byś został. Co tak długo? Nic, po prostu szukałem jednej rzeczy, ale to już nieistotne. Możemy ruszać. Tak jak się umawialiśmy. Działamy według planu Leona. Jeśli coś wam się nie uda, to próbujcie dalej do skutku. Skoro wszystko jasne, zaczynamy.
Już go! Widzimy się potem. Tak jak mówiłam, teraz musimy się zająć ostatnimi. To teraz pora się stąd wydostać. Więc co byś miała ochotę porobić? Sama nie wiem. Zaproponowałabym ci obejrzenie jakiegoś filmu, ale niestety nie mamy tu telewizji. Trochę szkoda. Ale możemy coś innego porobić. Możemy w coś zagrać, jak masz ochotę. No nie wiem. Ej, nie bądź przybita, martwienie się nic ci nie da. A na pewno nie wpłynie na to, co oni tam robią. A ty jak myślisz? Ale o czym? Uda im się? Nie byliby sobą, gdyby nie próbowali wygrać. I nie dziwię im się. A mogę wiedzieć, co was skłoniło do tego, żeby akurat tu zamieszkać? Z tego co wiem, był w miarę tani, ale od początku był zniszczony. Wykupiła go jakaś para i zaczęli go remontować, ale z czasem opuścili ten dom. To w sumie wiele tłumaczy. Tak, ale sama się dziwię, kto był na tyle odważny, żeby kupić taki stary i po pożarze dom. To był pożar? Tak, i to wielki. Z tego nie pamiętam, bo kiedy on był, to dopiero zaczynałam układać sobie życie w tym mieście. Głośno o nim było.
I przez długi czas szukali na niego kupca. Potem my tu zamieszkaliśmy. Czasem nie wolałabyś mieszkać gdzieś indziej? Owszem, czasem mnie ten dom przeraża, ale co mam zrobić? Gdzie miałabym się przenieść? Poza tym nie zostawiam tu moich przyjaciół. Ale dlaczego cię przeraża? Kiedy jesteśmy tu tylko obie, nie mogę ci powiedzieć. Za bardzo się boję. Udało się. Jak na razie tak, ale musimy czekać. Co robimy w takim razie? Trzeba znaleźć Sky'a i sprawdzić, czy mu nie pomóc. Racja, ale czy nie lepiej byłoby tu zostać i tu pilnować wejścia? Może i tak, ale Sky jest ważniejszy i może mieć nas na celowniku. A raczej tego nie chcemy, więc lepiej pójdziemy do niego i uzgodnimy resztę planu działania. A mnie się zdawało, że Leon powiedział, że musimy stąd iść, jak skończymy. Tak, ale po drodze zabierzemy też Sky'a. Wątpię, by mieli jeszcze jakichś ludzi do walki. Oprócz tych, których wybiliśmy. To idziemy, póki mam jeszcze siłę. Jak myślisz, radzą sobie? Na pewno nie ma się o co martwić. Gorsze rzeczy już robili. Jakie gorsze? A, nieważne. A ty jak się czujesz? Zdaje mi się, że lepiej. To dobrze. Pamiętasz, jak chciałyśmy zrobić babski wieczór? Tak. Jak mogłabym o tym zapomnieć? Aż ciężko w to uwierzyć, że minęło tyle czasu i że to wszystko tak szybko się potoczyło. A czemu pytasz? A, tak mi się przypomniało. Może chciałabyś taki wieczór? Możemy spróbować, ale to już nie będzie to samo, co wtedy. Może nie będzie to tak samo i tak jak pewnie byś chciała, ale co nam szkodzi spróbować? Sama nie jestem tego pewna. Z jednej strony chciałabym, ale z drugiej nie mogę przestać myśleć o tym, czy na pewno im się udało. Rozumiem. Naprawdę doceniam to, że się starasz, a ja pewnie tylko psuję twoje pomysły. Nie psujesz, po prostu wiem, jak się czujesz. Skąd możesz to wiedzieć? Wiem, że tęsknisz. Tęsknisz za kimś, a jednocześnie martwisz się. Mylisz się. Ja nie mam uczuć. Każdy ma. Nawet te najmniejsze. To, że ich jeszcze nie odkryłaś, nie znaczy, że ich nie masz. Wiem, co mam, a czego nie. Poza tym, to już jest przesądzone. Nie mogę uczuć. To, co jest we mnie, to pewnie tylko wątpliwość i nic nieznacząca rzecz. Jak tam wolisz, ale w dalszym ciągu jesteś tylko człowiekiem. A co jeśli nie? Ja wierzę, że jesteś. Myślicie, że uda im się? Są silni. Dadzą radę. A jeśli nie, to co? To co wtedy? Nie warto się tym martwić. Bądźmy dobrej myśli. W takim razie, co teraz? Przecież mamy wracać, a my tu siedzimy. Wolę, byśmy byli w pogotowiu, gdyby coś im nie poszło.
Leon kazał nam wracać Sky i wyraził się jasno. Ale jego zauważ, że tu nie ma. I poza tym trzeba mieć na nich oko. Nie wierzysz im? Dlaczego niby mieliby nie zrobić czegoś, na co się zgodzili? Wolę się upewnić. Super, tylko że my tracimy czas i grozi nam to, że ktoś nas może tu znaleźć. Zapomniałeś tylko o tym, że wybiliśmy wszystkich. A masz pewność? Jestem pewien, że ten świat ma jeszcze takich paru wysłanników. Więc chcesz stchórzyć? To bardzo mądrze z twojej strony. Zamknijcie się wreszcie, bo na serio ktoś nas tu jeszcze znajdzie. Zachowujcie się jak małe dzieci. Ba, a nawet gorzej. Chyba masz rację. Sorry. Nie chyba, lecz na pewno. Zrobimy tak, jeszcze chwilę tu poczekamy i pójdziemy w wyznaczone miejsce przez Leona. Jasne? Hej, ale co ty tak nagle po jego stronie stoisz? Daleko by wspominać. A zresztą każdy ma prawo zmienić swoje zdanie, nie? Ja tam się w to nie mieszam. O, wygrałaś! Po raz kolejny. Naprawdę jesteś dobra w tę grę. Naprawdę nigdy w nią nie grałaś? Nigdy nie miałam okazji, ale dziękuję. Na pewno nie jesteś głodna? Dla mnie to nie ma problemu coś zrobić. A wiesz co, może faktycznie przez te rozgrywki zrobiłam się głodna. No to ja pójdę coś zrobić i za moment do ciebie wrócę. Dobrze, że ktoś ze mną tu jest, bo nie wiem, co bym bez niej zrobiła. Jestem ciekawa, jak sobie radzą i czy wszystko im się udało, ale nie mogę jej tym martwić. W końcu ona sama jest już roztargnięta. No cóż, trzeba się postarać, by wszystko wyszło i mieć nadzieję, że wrócą o czas. Tak jak obiecali. Już jestem. Wybacz, że to tak długo trwało, ale zamyśliłam się, sama nie wiem o czym, ale ważne, że... Diana? Diana! Gdzie jesteś? Nie mów mi tylko, że będziemy grać chowanego. No nie wygłupiaj się. Ech, dobra, przyznaję, nabrałam się. To wcale nie jest śmieszne. Diana, wyłaź! Szlak. Masz go? Nic z tego. Musimy się rozdzielić, inaczej nic nie wyjdzie. Dobra, to ja w lewo, ty w prawo. Spotkamy się potem. Do zobaczenia. Mam cię.
To tylko ty. Widziałeś go? Był tyłem, przez to nic ciekawego nie zobaczyłem. A ty? Ja też nic. Jak on to robi, że jest w dwóch miejscach naraz? I to jest myśl. Musimy się trzymać blisko siebie. Wtedy nam się uda. Jesteś pewien? Wcześniej to nam jakoś nie wychodziło. To było wtedy. Teraz już mamy jakiś plan i tego się trzymajmy. Oby ten twój plan szybko zadziałał, bo już powoli opadam z sił. Mike, nie możemy się teraz poddać. Jesteśmy tak blisko celu. Dosłownie milimetry dzielą nas od tego, czego jeszcze nikomu nie udało się zrobić. Nie możesz się teraz poddać. Tyle już przeszliśmy i tyle nam się udało. Musisz dać radę, rozumiesz? Jesteś mi potrzebny. Rozumiem. W takim razie chodźmy go złapać. To mi się podoba. Nie tak łatwo jest mnie złamać, jak na człowieka. Jak na człowieka to jesteś zbyt dobry. Może i tak, ale lepiej by pokazać społeczeństwu, że nie jesteśmy tacy najgorsi. Będziesz mógł to wyraźnie pokazać, o ile nam się uda. Dlaczego nam miałoby się nie udać?